Cześć, jestem Dagna z Simple. Dzisiaj pokażę Wam Wasz wymarzony apartament przy ulicy Matejki w samym sercu miasta. To tutaj design spotyka się z wygodą. Wejdź do środka i poczuj przestrzeń otwartego salonu z naturalnym światłem, zaprojektowanego z myślą o wypoczynku i rozrywce. Apartament został zaprojektowany przez architekta odpowiedzialnego między innymi za aranżację wnętrz hotelu Nicolaus, hotelu jeden dwa trzy jeden czy kawiarni Bread House. Ta otwarta kuchnia to raj dla kucharzy. Jest wykonana z wysokiej jakości materiałów i zastosowano w niej dużo nowoczesnych rozwiązań ułatwiających życie. Główna sypialnia jest połączona z garderobą i łazienką. Wyróżnia się bardzo dużą przestrzenią i komfortem. Znajdują się w nim designerskie elementy wyposażenia znanych marek takich jak B B Italia, Saba Italia, Studio Zięta, oświetlenie Labra, Flos, Libia. Mamy tu także projektor i wysuwany z sufitu screen Sony oraz telewizor marki Metz. To nie koniec ekskluzywnych rozwiązań w tym apartamencie. Zapraszam na taras, podzielony na strefy kuchenną, wypoczynkową, relaksu oraz jadalnianą. Na tarasie intymność zapewnia nam wszechobecna zieleń, a od słońca chroni rozwijany żagiel. Ten oszałamiający apartament oferuje nowoczesne życie w spokojnym otoczeniu. Skontaktuj się ze mną już dziś, by umówić się na prywatną prezentację.